Igor Tuleja zachęcam do oglądania, subskrybowania i wspierania Radia Rebelia. Niezależne media to podstawa. Czełam Rebelio, Joanna Prokop, a dzisiaj moi drodzy dla Was z gorącym komentarzem polski prawnik i polityk, europoseł Koalicji Obywatelskiej, pan Michał Wawrykiewicz. Dzień dobry panie mecenasie. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim Państwu. Panie się olbrzymie zamieszanie z wyborami, z tym, który kandydat, ile dostał głosów, tego się nie dowiemy, dopóki nie zostaną przeliczone, ale ja nie o tym. Ja o decyzji pana marszałka Szymona Hołowni o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego po tym, jak pan premier Donald. Donald Tusk opublikował um, orzeczenie nieistniejącej, nielegalnej Izby Sądu Najwyższego. I ja mam takie pytanie, panie Mecenasie. Pan Szymon, hołownia, y, mówił o tym w wywiadach. Obawia się oskarżenia o zamach stanu, jeżeli nie zwołałby Zgromadzenia Narodowego, ale czy zwołując je, na zwołując je na podstawie orzeczenia nielegalnej izby, no czy też się nie naraża na takie zarzuty? Ja myślę, że w tej sytuacji w ogóle mówienie o jakimkolwiek zamachu stanu jest nie na miejscu, jest nieadekwatne do, do przepisów karnych, bo tu nie mamy do czynienia z siłowym. Czy próbą siłowego przejęcia władzy w Polsce? Ja się mogę odnieść do stanu prawnego, ustrojowego, konstytucyjnego, jeśli chodzi o przebieg tego procesu wyborczego. Bo tu cały czas ja zwracałem uwagę i podkreślałem to także w swoim proteście wyborczym, że koniecznym elementem prawidłowego przebiegu procesu wyborczego w demokratycznym kraju, gdzie chcemy zachować standard wolnych wyborów, transparentnych, musi być weryfikacja tego procesu na samym końcu przez niezależny sąd. To jest sine qua non, warunek konieczny. On wynika nie tylko z polskich przepisów ustrojowych, zaraz powiem dlaczego, ale także z europejskich standardów. Zacznę od europejskiego standardu i tutaj przede wszystkim bym się odniósł do. Artykułu trzeciego protokołu numer jeden do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Tam mowa jest właśnie o tym, w odniesieniu do wszelkich wyborów władz, które mają uprawnienia w procesie legislacyjnym. Polski prezydent ma bardzo istotne uprawnienia w procesie legislacyjnym, bo przypomnę, ma zarówno prawo inicjatywy. Ustawodawczej, ale też ma prawo weta. To są istotne, takie kluczowe elementy, które powodują, że tenże artykuł trzeci protokołu numer 1 do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka ma zastosowanie. A z tego wynika, że ten europejski standard przewiduje weryfikację procesu wyborczego przez niezawisły, bezstronny stąd, ustanowione na podstawie prawa. Tutaj z kolei odniesienie do artykułu. Szóstego Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, który każdemu z nas, obywatelowi, taki standard zapewnia. My nie mieliśmy weryfikacji procesu wyborczego przez niezawisły, bezstronny sąd, ustanowiony na podstawie prawa i niezależnie od tego, co kto ze strony prawicowej, ze strony pisowskiej, będzie nam mówił, że tu orzeczenia europejskich sądów nie mają zastosowania, no to tak nie jest, bo Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych nie spełnia standardów. Zarówno konstytucyjnych, o tym mówił Polski Sąd Najwyższy wielokrotnie, począwszy od słynnej uchwały połączonych izb Sądu Najwyższego, gdzie była mowa o tym, że te osoby wszystkie zostały powołane wadliwie, że jeśli złoży się wniosek o wyłączenie neosędziów, to on powinien być z automatu rozpoznany pozytywnie. Tak stanowi wyraźnie punkt pierwszy tej uchwały połączonych izb. Przypomnę, 23 stycznia. 2020 roku tak powiedziało prawie 60 prawdziwych, legalnie powołanych sędziów Sądu Najwyższego. Tego nie można pominąć, tego aspektu. I ja na przykład, jak również bardzo wielu obywateli składało wnioski o wyłączenie tychże neosędziów od orzekania w sprawie ważności wyborów. Te wnioski oczywiście zostały pozostawione bez rozpoznania przez kogo przez samych neosędziów. No nie można być sędzią we własnej sprawie. Nemo iudex in causa sua, od czasów rzymskich, od czasów Justyniana, ta zasada przyświeca każdemu niezależnemu procesowi sądowemu. Czyli mamy standard konstytucyjny. To nie jest sąd, który nam może powiedzieć, to jest jakaś specjalna jednostka quasi sądowa. czyli to nie jest sąd najwyższy, który może nam co o ważności wyborów. Dlaczego to orzeczenie jest konieczne? Bo oczywiście niektórzy powiedzą, przecież korzystamy z domniemania ważności wyborów. Owszem, co do zasady tak, Natomiast w sytuacji, w której tak istotne naruszenia są w przestrzeni publicznej podnoszone, podnoszone przez 56 tysięcy obywateli, którzy składają protesty wyborcze, tego nie można pominąć. To, to, to domniemanie zostało w oczywisty, naturalny sposób podważone. I tak żeby obywatele mieli poczucie zaufania do państwa żeby mogli wiedzieć, że rzeczywiście ten proces wyborczy odbył się w sposób prawidłowy, to trzeba zawierzyć niezależnej instytucji, jaką jest Sąd Najwyższy. Oddać to pod jej osąd, żeby on, ten Sąd Najwyższy, nam powiedział, nie ma potrzeby przeliczania. Na przykład ta liczba nieprawidłowości była nieistotna dla finalnego wyniku wyborów. Odnoszę się tutaj. Do, do, I do zesz zeszłych wyborów prezydenckich, gdzie znowu Izba Kontroli Nadzwyczajnej przy ogromnej liczbie, wtedy było 6000 bodajże 400 protestów wyborczych i też mnóstwo argumentów, i również Izba Kontroli Nadzwyczajnej o tym orzekała. I przez całe pięć lat ja miałem poczucie, że mamy prezydenta wybranego właśnie w takiej procedurze, która nie daje mu mandatu należnego do, do sprawowania Urzędu Głowy Państwa. I dlatego właśnie ten, ten, że, ten, że osąd niezależnego sądu najwyższego, prawdziwego sądu najwyższego jest konieczny. A jeśli chodzi o standardy europejskie, to po pierwsze, jeśli chodzi o SUE, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jego orzeczenie, chociażby to z grudnia 2023 roku, w którym wprost ekspresji z Werbis powiedział, że to nie jest sąd w rozumieniu standardów unijnych, ale też chociażby sprawa WZ, którą miałem, Przyjemność wraz z panią mecenas Gregorczyk Abram prowadzić przed Wielką Izbą Trybunału Sprawiedliwości. To są wszystko orzeczenia, i wcześniej to są wszystko orzeczenia, które podważają status tej Izby. A przypomnę, że ta Izba chociażby w cudzysłowie kompetencyjnie orzeka o ważności wyborów do Europarlamentu, więc ma związek z prawem unijnym. Orzeka o wielu przestrzeniach prawa, które, których dotyka. Prawo unijne. Nie może być tak, że ktoś, kto zasiada w Izbie Kontroli, to raz jest sędzią europejskim, a raz nie jest sędzią europejskim. Albo się spełnia ten standard, albo się go nie spełnia. Jeśli chodzi o Europejską Konwencję Praw Człowieka i te standardy, o których wspomniałem, ten protokół numer 1, ale też artykuł 6 Konwencji, no to tutaj z kolei nie ma znaczenia, w jakiej przestrzeni orzeka dana. Jednostka sądu. Ona musi zawsze spełniać te standardy europejskie, bo należymy do, do konwencji. Panie Mecenasie, mówimy o rzeczach oczywistych. Pan mówi o idealnym świecie, jaki powinien być. A nasz świat wygląda teraz w ten sposób, że o ważności wyborów. Orzekła izba, w stosunku do której wątpliwa czy jest nielegalna, orzekło o tym trzy połączone izby Sądu Najwyższego, RPPC i TSUE, tak? czyli instytucje, o których pan wcześniej mówił. Okazuje się, że my, jako obywatele zostaliśmy pozbawieni prawa do e, nasze prawa wyborcze do skargi wyborczej, do odwołania się. Też zostały, też ich nie ma, bo no, rozpatrywała nielegalna izba, czyli teoretycznie nikt nie rozpatrywał, tak? Czyli obywatel nie miał miejsca, gdzie mógł być rozpatrywany. Pan mówi o, o istot, że e, e, skargi nie, być może nie będą miały wpływu na wynik wyborów, a dla samej istoty procesu demokratycznych wyborów, że na przykład tych nieprawidłowości było bardzo dużo. Czy to nie jest ważne? Czy to nie jest. Ja zmierzam ja do, do tego, Tchau, Te wszystkie nieprawidłowości, te wszystkie nasze wątpliwości, o których zresztą ja pamiętam pana świetny wywiad w, w pytaniu dnia chyba miesiąc temu, pan też o tym mówił właśnie, o tych nieprawidłowościach i o tym, jaki powinien być stan faktyczny. Ale e, nawiążę na chwileczkę do wypowiedzi pani profesor Gersdorf i pana profesora Cola. Oboje stwierdzili, że Neoizba jest nielegalna i nie może wydać żadnego orzeczenia. Tego orzeczenia nie powinien opublikować premier i nie powinno być zwołowane Zgromadzenie Narodowe. I my wszyscy o tym mówimy, Państwo również, a realia są zgoła inne, bo okazuje się, że Zgromadzenie Narodowe marszałek Sejmu Szymon Hołownia zapowiedział, że, że zwoła. Będzie 6 sierpnia zgodnie z tym, co mówi konstytucja, to tak? czyli 7 dni po, po publikowaniu, tak wyroku orzeczenia. Pamiętajcie Państwo, że jesteśmy w sytuacji absolutnie bez precedensu w dziejach świata, bo, bo naprawdę takiej sytuacji, takiego klinczu ustrojowego, to nie było nigdzie. Ja trzy lata temu byłem w Stanach Zjednoczonych w Waszyngtonie w National Endowment for Democracy, badając podczas stypendium tego typu sytuacje wychodzenia z. Te, Różnych zakrętów autorytarnych na świecie, także w Ameryce Południowej, w Azji, w różnych miejscach świata, i rzeczywiście nie znalazłem podobnego przykładu. Więc też pamiętajmy, że odpowiedzi na takie pytania, która, które Pani teraz zadaje, nie są oczywiste. Tu nie ma idealnych recept, co należy zrobić, w jaki sposób. Też trzeba pamiętać, że osoby, które podejmują Decyzje jako najważniejsze instytucje państwa też mają w swoich dłoniach i w swoich głowach odpowiedzialność za. Losy państwa, taką odpowiedzialność polityczną, też odpowiedzialność, która bierze pod uwagę również emocje społeczne, kontekst i tak dalej. To nie tylko prawo leży na, na szali. Ja odnoszę się do prawa, bo jeśli chodzi o prawo, to zgadzam się w pełni z tym, co i, i pani profesor Gerzdorf, i pan profesor Sol powiedzieli. Wielkie autorytety, osoby, które. Które po prostu na tym się znają, które mówią: Nie mamy orzeczenia Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, bo to nie jest Sąd Najwyższy, więc nie mamy orzeczenia o stwierdzeniu ważności wyborów. Oczywiście możemy podchodzić do tego, tak jak powiedziałem wcześniej, biorąc pod uwagę potencjalne domniemanie ważności wyborów, dopóty, dopóki Izba Sądu Najwyższego, legalna Izba, nie stwierdzi nieważności wyborów. No, z, takim, z taką sytuacją mamy, Mamy do czynienia w, w odniesieniu do Andrzeja Dudy i drugiej kadencji. On nie, nie było stwierdzenia ważności wyborów. Mimo wszystko przez pięć lat, raz, że został zaprzysiężony Andrzej Duda, a potem przez pięć lat sprawował ten urząd, mówię o drugiej kadencji. Więc już precedens do, do, do takiej, takiego klinczu ustrojowego mamy. No to jest. Panie Mecenasie, ale my 15 października, przepraszam, że przerwę, ale my 15 października 2023 roku właśnie dlatego poszliśmy do wyborów, żeby takich precedensów nie było. A tutaj się okazuje, że jednak jest inaczej. Ja mam do Pana pytanie jako do, jako do europosła Koalicji Obywatelskiej. Ja muszę to pytanie zadać. O artykuł w Interii... Później Polsat, później inne media mówią o tym, że marszałek Sejmu Szymon-Hołownia był namawiany albo też przymuszany przez premiera Donalda Tuska oraz polityków Koalicji Obywatelskiej do niezwoływania Zgromadzenia Narodowego i niezaprzysiężenia Karola Nawrockiego. I ja w przestrzeni publicznej przez miesiąc gdzieś też słyszałam wypowiedzi różnych polityków, chyba nawet pana Mecenasa Giertycha o takim rozwiązaniu. Czy myśli pan, że to może być prawda, że pan Donald Tusk chciałby takiego rozwiązania? że one byłyby dobrym rozwiązaniem. I trzecie pytanie w jednym pytaniu. Czy szantaż emocjonalny to jest dobry powód, żeby, żeby ugiąć się właśnie przed tym nielegalnym powołaniem, to będzie nielegalne powołanie tak naprawdę prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej? Odnośnie pytania dotyczącego spekulacji, no nie, nie odniosę się do tego, bo ja nie chcę się odnosić do plotek i spekulacji dziennikarskich nie w żaden sposób nie. Do plotek, spekulacji dziennikarskich, które nie są poparte żadnym dowodem, więc trudno mi na to pytanie odpowiedzieć. Właściwie nie, łatwo mi na to pytanie odpowiedzieć. Nie ma nie ma czegoś takiego, jak jakikolwiek dowód, że takie, takie rozmowy. Jakiekolwiek naciski miały miejsce po prostu. A czy szantaż emocjonalny jest dobrym powodem? No żaden szantaż nie jest dobrym powodem do podejmowania jakichkolwiek decyzji, ruchów w zakresie najważniejszych spraw ustrojowych państwa. Panie Mecenasie, jeżeli mówimy o emocjonalnych rzeczach, to z mojego punktu widzenia, jako obywatelki, wygląda to w ten sposób, że jeżeli Państwo teraz ugniecie się przed tym szantażem emocjonalnym pod tytułem, że na przykład PiS wyprowadzi ludzi na ulicę, bo będziecie chcieli mieć czas, żeby zbadać na przykład te, te wszystkie wyborcze przekręty, i wtedy nasza praworządność ucierpi, czy też ucierpi za chwilę, kiedy przyjdą wybory i PiS wygra, bo wygra, jeżeli rząd koalicji 15 października nie pokaże sprawczości. Więc dla mnie, jako obywatela, tak naprawdę wyjdzie na to samo. Więc pytanie jest: czy, czy koalicja obywatelska ma na to jakieś rozwiązanie? I cały czas będę drążyła ten temat. Czy państwo braliście pod uwagę właśnie takie rozwiązanie, żeby na przykład przedłużyć ten, ten czas zaprzysiężenia, do zaprzysiężenia, żeby. Uporać się z tymi skargami, żeby pan minister Bodnar mógł zbadać te komisje i czy w ogóle jest możliwe przeliczenie głosów albo powtórzone wybory. Pani redaktor, jeśli chodzi o decyzje, no to ja mam wrażenie, że one zostały już podjęte decyzje najważniejszych osób w państwie. No ja jestem elementem władzy. Ustawodawcze i to na poziomie europejskim, więc to nie ja podejmuję te decyzje. Natomiast jeszcze raz wrócę do tego, że sytuacja jest absolutnie bezprecedensowa. Jesteśmy w klinczu konstytucyjnym, bo to nie chodzi tylko o Izbę Kontroli nadzwyczajnej. Pamiętajmy, że mamy i neo KRS i mamy 3,5 tysiąca naosędziów w systemie, co też nie jest bez znaczenia, bo, bo przy różnych procesach. W różnych procesach kontrolnych, sądowych możemy mieć do czynienia właśnie z neosędziami, nie tylko w Izbie Kontroli. Mamy no, jeszcze wyłączony Trybunał Konstytucyjny. No właśnie, do tego, do tego jeszcze nie doszedłem. Mamy ten Trybunał Święczkowskiego. No, mamy paraliż państwa, którego nie udało się naprawić przez te półtora roku, z uwagi na to, że, że nie było możliwości przyjęcia ustaw. I też proszę zwrócić uwagę, że te ustawy, były przyjmowane przez parlament. Mamy dwie ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, które utknęły przez Andrzeja Dudę. Mamy ustawę o e, likwidującą funkcjonowanie NOKRS-u, ona również utknęła. No, ten proces został zatrzymany poprzez to, że PiS jednak przez 8 lat zbudował sobie, niezależnie od Andrzeja Dudy, zbudował sobie cały system betonujący ustrój państwa. To wszystko nie jest takie proste. E, czy koalicja obywatelska, Przewiduje w najbliższych dwóch latach sprawczość. No, oczywiście, że tak. Sytuacja wcale nie jest. Ona może dzisiaj z uwagi na emocje powyborcze wydawać się fatalna, ale ona wcale nie jest fatalna, dlatego że pamiętajmy, że przez te ostatnie półtora roku udało się wyjść no, tu w dużej mierze dzięki konsekwencji Andrzeja Domańskiego, pana ministra, który udało się wyjść z tej zapaści gigantycznej finansów państwa. A to jest klucz do prowadzenia jakichkolwiek innych polityk. Bo przecież ten budżet trzeba było uzdrowić, zdewastowany, tak naprawdę wydrenowany przez 8 lat, nieodpowiedzialnej, nieodpowiedzialnej to jest delikatnie powiedziane, polityki pisu finansowej, budżetowej. Mamy cały szereg programów, które miejmy nadzieję, że dzięki temu uzdrowieniu finansów państwa będą wprowadzane. Przecież niebagatelny nie jest wpływ gigantycznych finansów, które napływają do nas z Unii Europejskiej. To jest odblokowany nie tylko KPO przypomnę 60 miliardów euro, które zasila polską gospodarkę, ale to są też fundusze spójności. To było zablokowane 75 miliardów euro. Łącznie te, te kwoty mniej więcej odpowiadają około 600 miliardom złotych, czyli rocznemu Budżetowi państwa polskiego. Panie, Więc to... panie, panie europośle, i rewelacyjnie, że pan o tym mówi, ponieważ zarówno nasze Ministerstwo Finansów, jak i nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych działa bez zarzutu i naprawdę robi rewelacyjną robotę. Za mało się o tym mówi, niestety. Tutaj, tutaj prośba do pana ministra Szłapki, żeby, żeby więcej, więcej, więcej na ten temat mówił, tak, żeby właśnie więcej tych pozytywnych informacji było przekazywanych, ale ja bym jednak chciała, do tematu wrócić z naszej rozmowy, czyli do Waszego koalicjanta z Polska 2050, Pana Szymona Hołowni, lidera partii, który spotykając się. Bez, bo jak rozumiem, wy jako koalicjant i pan premier General Tusk nie wiedzieliście o tych spotkaniach. Pan Szymon Hołownia mówi o dwóch, prawicowe media mówią o trzech spotkaniach i to jeszcze przed wyborami. W związku z tym pytanie jest, znaczy trochę, trochę w innym teraz świetle zachowanie pana Szymona Hołownia jako kandydata na prezydenta odczytujemy, jego zachowanie w czasie kampanii. Czy, czy straciliście zaufanie do takiego, do takiego koalicjanta? i czy myśli pan, to są domniemania, tak? Że mogą znając prawo i sprawiedliwość. Wiemy, przez 8 lat jak działali. Nie, przekraczali wszelkie granice, że mogą wypłynąć jeszcze jakieś nagrania z tego spotkania i czy na przykład tam właśnie pan marszałek Szymon Hołownia nie żali się panu Kaczyńskiemu, że jest namawiany do złego, żeby właśnie nie zwoływać zgromadzenia narodowego? Jeśli chodzi o spotkanie marszałka hołowni z pisem w takich okolicznościach potajemnych, no to oczywiście zostało to zdecydowanie negatywnie ocenione przez środowisko moje, przez koalicję obywatelską, przez pana premiera, i tu nie ma co do tego wątpliwości. On no, tak się nie robi, to, to no, narusza standardy lojalności. Poza tym, no, te osoby pan, pan Bielan to szczególnie no, wyjątkowo. Nieciekawa postać, wokół której też pamiętajmy, prowadzone jest postępowanie prokuratorskie, NCBIR i tak dalej. Ale tak jak powiedziałem, to zostało ocenione zdecydowanie negatywnie. Czy to zaufanie zostało, ta nić została zerwana? No nie, nie została całkowicie zerwana, natomiast na pewno zostało to zaufanie naruszone. Zostało no, poddane dosyć potężnej próbie, która. Która będzie się odbywać w ciągu najbliższych tygodni i miesięcy, na pewno. Natomiast, proszę Państwa, naszą rolą, rolą Demokratycznej Koalicji, której Państwo powierzyli władzę w październiku 2023 roku, naszą rolą jest być razem, działać razem skutecznie na rzecz Polski. Alternatywą dla tej Demokratycznej Koalicji jest przepaść. Dla Polski powrót do sytuacji bycia na całkowitym marginesie Europy, powrót do rządów o charakterze autokratycznym, powrót do zwiększonej, myślę, jeszcze jeśli chodzi o tę metodologię zwiększonej, tej agresywnej, brutalnej polityki manipulacyjnej, propagandowej, niszczenia obywateli niezależnego myślenia, i tak Więc też miejmy na, na względzie, co jest na szali. Z jednej strony, oczywiście mamy pewne niesnaski, naruszone zaufanie, itd. A z drugiej strony mamy gigantyczne zagrożenie dla państwa, więc naszą rolą, rolą pana premiera Tuska, który to doskonale rozumie jako ogromnie doświadczony polityk który właśnie dostał ten mandat od Polaków w 23 roku do tego, aby, aby przeprowadzić Polskę od tej autokracji do, do demokracji z powrotem. Rolą nas, nas teraz jest być razem, wspierać się, być lojalnym wobec siebie i ja się w ten sposób chcę zachowywać. Naszą rolą jest strzelać, mówiąc kolokwialnie, do bramki przeciwnika, a nie do swojej własnej. Więc... Panie Mecnacie, my to wiemy, ale musimy zadawać takie pytania, ponieważ niestety poparcie rośnie. Panie mecenasie, dwa krótkie pytania. Proszę widzę, że przekroczyłam czas. Proszę powiedzieć, dlaczego pan premier Donald Tusk musiał opublikować orzeczenie nielegalnej Izby? Tak jak powiedziałem, to jest sytuacja bez precedensu. Proszę zwrócić uwagę, jak zaczyna się ta publikacja? Ta publikacja zaczyna się. Ta publikacja zaczyna się od zastrzeżeń? I wskazania wszystkich wyroków, o których wcześniej rozmawialiśmy, które podważają status tej Izby. Więc jest to pewnego rodzaju techniczny, techniczna czynność, która pokazuje jednocześnie, że to nie jest orzeczenie, które w sposób prawidłowy stwierdza ważność wyborów. Jesteśmy w sytuacji domniemania ważności wyborów. W mojej ocenie, przy tego typu liczbie. Nieprawidłowości zgłaszanych przez obywateli w 56 tysiącach protestów. Jesteśmy w sytuacji, w której mandat Karola Nawrockiego jest na pewno bardzo istotnie podważony i ja tak będę do tego podchodził w przyszłości. Będziemy mieli po prostu naj, najprawdopodobniej prezydenta z bardzo silnie. Podważonym mandatem do sprawowania funkcji głowy państwa. I pani Mecenasie ostatnie pytanie, czy koalicja 15 października, albo czy też koalicja obywatelska zjawi się na Zgromadzeniu Narodowym i na zaprzysiężeniu na oko wybranego prezydenta RP Karola Nawrockiego, bo to jest na oko tak naprawdę? Ja myślę, że jeśli zostanie zwołane zgromadzenie. Narodowej. Ja oczywiście nie odpowiadam za posłów, senatorów, którzy, którzy będą stawiać się na tym zgromadzeniu. Ja jestem posłem do Parlamentu Europejskiego, ale wydaje mi się, że jeżeli zostanie zwołane przez marszałka Sejmu, czyli przez osobę do tego uprawnioną, to zapewne senatorowie i, i posłowie stawią się tam, bo tak nakazuje procedura, która, która przewiduje zwołanie zgromadzenia. Regulamin. Zresztą pan premier też powiedział, że nie chciałby, aby tu w jakiś sposób czynić no, tego dnia rewoltę wobec państwa, bałagan i tak dalej. Pamiętajmy, że to nie posłowie i senatorowie przyjmują jakiekolwiek za przysiężenie przysięgę, oni po prostu tam się stawiają. Natomiast to są czynności marszałka Sejmu i tutaj jego odpowiedzialność wobec historii, wobec państwa, wobec konstytucji, na jego barkach spoczywa w pełnym zakresie. I tym, panie Mecenasie, bym zakończyła odpowiedzialnością e, e, pana marszałka za decyzje, które podejmie właśnie teraz e, w sierpniu. Mam nadzieję, że podejmie te decyzje dla dobra demokracji i praworządności, a nie ulegając szantażowi e, grupy ludzi. Panie Mecenasie, bardzo dziękuję za rozmowę. Moi drodzy, waszym gościem był dzisiaj e, pan, pan prawnik, polityk, europoseł, pan Michał Babrykiewicz. Panie Mecenasie, raz jeszcze dziękuję. Do zobaczenia, mam nadzieję. Bardzo dziękuję. I wszystkich Państwa gorąco pozdrawiam i namawiam do mimo wszystko dużej nadziei w sercu i do takiego demokratycznego ducha, który jest nam tym bardziej ogromnie potrzebny w najbliższych tygodniach, miesiącach i dwóch latach. Wszystko dla demokracji. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Kochani. Bardzo serdecznie Was proszę i sam też to zrobię. Subskrybujcie kanał Radio Rebeliant, ponieważ bardzo potrzebujemy i bardzo warto, bo tutaj się dzieje tyle rzeczy, że nie będziecie mieli czasu nawet wykorzystać subskrypcji, ponieważ jest tyle rzeczy i tyle informacji, tyle gości, i fantastyczną atmosfera. Niech wejdzie, bo to też jest na żywo. W związku z tym zapraszam. Subskrybujemy kanał Radio Rebeliant i korzystamy z wiedzy.